Bóg dał człowiekowi lekarstwo na wszystko. Przyjechałam sobie na spacerek i zobaczcie, co ja tutaj spotkałam. Lekarstwo na wszelkie nieżyty dróg oddechowych i na gruźlicę. I teraz odwracam kamerkę. Jest to niezapominajka błotna. Surowcem leczniczym jest w zasadzie cała roślina, czyli zarówno kwiaty, jak i ziele, jak i korzeń. Niezapominajka błotna jest zaliczana do roślin z grupy depurativum, czyli, uwaga, to o co nam chodzi najbardziej, oczyszczających krew. To, czego potrzebujemy najbardziej, bo to od czystej krwi zależy stan naszego zdrowia. Jeśli mamy brudną, zanieczyszczoną patogenami i toksynami krew, nic w naszym organizmie nie będzie funkcjonowało prawidłowo. Niezapominajka fenomenalnie działa we wszelkich schorzeniach oskrzeli i płuc, w tym również w gruźlicy płuc, ale to, co jest ciekawe, poza oczyszczaniem krwi, chociaż może nie jest to ciekawe, bo medycyna chińska bardzo pięknie to tłumaczy, ponieważ niezapominajka fenomenalnie poprawia nam trawienie i likwiduje wszelkie problemy z tym związane, możemy wnioskować, że działa ona w elemencie ziemi, a śledziona, która jest odpowiedzialna za produkcję krwi, również jest elementem ziemi. Niezapominajka ma niesamowite działanie antyseptyczne, czyli odkażające, ale również przeciwkrwotoczne, przyspiesza również gojenie się ran i naskórnikowanie. Bardzo silnie działa przeciwzapalnie, rozszerzająco oskrzela, ale również obniża ciśnienie tętnicze krwi. Jeśli czujemy, że coś zalega nam w oskrzelach, to możemy użyć niezapominajki, aby rozluźnić tą gęstą, zalegającą flegmę. Jako depurativum, czyli zioła oczyszczające krew, wiążą wiele ksenobiotyków i metabolitów, pozwalając na wydalenie ich z żółcią i z moczem. Czym są ksenobiotyki? Otóż ksenobiotyki to wszelkie obce dla organizmu substancje, wszystko, co możemy nazwać toksyną, również toksyny będące rozkładem na przykład antybiotyków, leków przeciwbólowych i wszelkich substancji, które mogliśmy przyjąć razem z pożywieniem, a które potrzebują wydalenia. Dlatego potrzebujemy takich ziół, jak właśnie Niezapominajka! Niezapominajka pomoże również, kiedy mamy zawalone drogi moczowe, czyli kamienie w nerkach, kiedy mamy problemy ogólnie na tle układu moczowego i nadciśnienie, to również problem na tle układu moczowego. Dzięki niezapominajce oczyścicie swój organizm od wewnątrz i wspomożecie funkcjonowanie układu pokarmowego. Niezapominajka fenomenalnie sprawdzi się również do płukania włosów dla kobiet, którym one wypadają i potrzebują wzmocnienia. Jedna maleńka roślinka, a ileż właściwości leczniczych! Pamiętajcie, że jeśli jest choroba, to z całą pewnością Bóg podarował nam rośliny, które sobie z nią poradzą. Wystarczy zrozumieć chorobę i wiele, wiele zrozumienia swoich chorób i dolegliwości znajdziecie w poradnikach na zielarzpolska.pl, bo tylko w sposób naturalny jesteśmy w stanie dotrzeć do przyczyny choroby i usuwając tą przyczynę jesteśmy w stanie przywrócić zdrowie w całym ciele człowieka. A konsekwencją tego jest zawsze piękny, promienny wygląd i dobre samopoczucie, czyli to, czego chce każdy człowiek. A jeśli chorujesz i nie potrafisz sobie poradzić ze swoją chorobą, zapraszam na filozofię jednej wizyty, plan premium lub plan zdrowotnej transformacji. Pozdrawiam, Zielarz Polska, Marta Banasiak. Kwitnie, zrywajcie.